Dzień dobry, moi drodzy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. E, wieczorny dzień dobry. Taki jeden z moich... E, e, z, e, tak, jeden z, jedna z moich serii, którą e, uprawiałem swojego czasu. Zaniechałem na jakiś czas i teraz do niej wracam, bo, bo była i wydaje się dalej jest bardzo popularna wśród widzów. E, ta dzisiejsza seria, e, znaczy ten dzisiejszy odcinek jest z taką specjalną dedykacją dla wszystkich nowych widzów, którzy w, y, dołączyli do kanału lub wchodzą na mój kanał y, poprzez te wydarzenie wczorajsze, czyli mój wywiad z Atorem, to znaczy Atora wywiad ze mną, gdzie Ator e, bardzo mocno mnie popromował i, i, i kolejna część widzów Atora e, zajrzała na mój kanał, część została, część odeszła. E, nie wiem, jak to wygląda, ale dla tych wszystkich, którzy, którzy przyszli i są nowi, e, to te wieczorne dzień dobry będzie takim, myślę, zaproszeniem do tego, żeby pozostać na moim kanale. E, po, powiem krótko, i, i jakie są, znaczy może inaczej, na czym ten kanał polega. Kanał polega na tym, że rozmawiam o różnych rzeczach, opowiadam o różnych rzeczach. Bardzo dużo rozmawiam z moimi widzami, bardzo to lubię. E, uwielbiam moich widzów. E, pojawiło się już trochę nowych widzów, już mam konwersację z nimi na moim kanale, więc widzę, że u, u, przybywa nowa jakość. Nowi widzowie, przyzwyczajcie się, pies hałasuje w tle. Mam piesa. Yy, nazywa się Hilton. Jest dziesięcioletnim już w tej chwili szczeniakiem. <laughs> Znalazłem go na ulicy, jak był szczeniakiem, kiedy miał trzy miesiące i do dzisiaj został szczeniakiem, chociaż ma dziesięć lat. <laughs> Właśnie to robi. Co robisz? Co masz? Zabawkę ma. Znalazł zabawkę i teraz się będzie bawił. Chcesz mi dać zabawkę? Chcesz mi dać? Widzicie, czasem moje nagrywanie dokładnie tak wygląda, że Hilton po prostu akurat w momencie, kiedy ja nagrywam, to przychodzi z zabawką. To jest zabawka. To jest Hilton. Hilton, pokaż się. Nie, nie chcę cię słyszeć, tylko żebyś się pokazał. Dobra, idź się bawić, kochanie, nie hałasuj. Um, no, i to jest takie wieczorne dzień dobry, to jest taka seria z założenia o tym, że ja wieczorem, bardzo późnym wieczorem, właściwie w nocy, nagrywam um, dzień dobry, y, które, bo zanim to się zrenderuje, zanim to się wgra, to już jest rano i ludzie sobie, znaczy ludzie, moi widzowie sobie to oglądają rano e, jako taki dzień dobry. E, obowiązk, obowiązkowym punktem każdego, każdego e, wieczornego dzień dobry jest podanie przeze mnie propozycji na śniadanie. Dzisiejszą propozycję na śniadanie wam podam, ale taką naprawdę po prostu wypas z górnej póły, pięciohotel, pięciogwiazdkowy hotel, aczkolwiek możecie zrobić sobie to w domu. To jest, e, to jest coś, co ja naprawdę uwielbiam. E, jajecznica z ananasem. Jak macie ananasa w puszce takiego, wiecie, on może być też świeży oczywiście taki ten, nie? Ale jak z reguły w większości możemy sobie w puszce kupić. Pokroić w kostkę ananaska, patelenka, na patelenkę oliwa z oliwek, niech się rozgrzeje, na to drobno posiekana cebulka, chwilę niech poskwierczy. Na to wrzucamy pokrojonego w drobną kostkę ananaska, niech się podsmaży i na to podsmażanie wylewamy sześć do siedmiu jajek razem, tak wszu.
I czekamy chwilkę, niech to się podsmaży, aż się to białko zetnie. Dopiero wtedy mieszamy z tymi jeszcze, jeszcze wodnitymi żółtkami. Na koniec odstawiamy z ognia, z ognia i dodawamy sobie troszkę oregano, pieprzu i soli do smaku i mamy po prostu jajecznicę z ananasem. To Wam proponuję na śniadanko. E, w linkach pod moim filmem, tym, tym filmem, team, team, znajdziecie coś, co mnie dzisiaj urzekło i coś, co mnie wczoraj urzekło. A urzekło w takich kategoriach em, e, rodzinnych w zasadzie. I takich kategoriach może ckliwych, yy, tak, no może ckliwych, ale dających dużo do myślenia em, w tym naszym cholernym zabieganiu codziennym. Znajdziecie tam w linkach film, który, to jest krótki film, który pokazuje... Mm, może inaczej. Ten film pokazuje ojca i córkę. I córkę, która już jako dorosła osoba tego starszego, starego, starego swojego ojca bardzo pogania, bo gdzieś się spieszy. I tam potem jest pokazane w tym filmiczku, to jest krótki filmik, jest pokazane, jak ten ojciec dbał o tą córkę, kiedy ona była tam chora, czy miała złamaną nogę. Jak to wyglądało. I taka moja refleksja z tego filmu była taka, że... Bo ja mieszkam, dla nowych widzów, nie wiecie, ja mieszkam z mamą, która jest niepełnosprawna. Dla starych widzów, no wy wiecie o tym, bo o tym dużo mówię. I są takie momenty, w których moja matka mnie po prostu wkurwia do granic możliwości, dlatego że ja jestem cały czas jeszcze młody, relatywnie. Jestem bardzo żywiołowy, jestem bardzo energiczny i jak ktoś się rusza jak mucha w smole, to mnie to doprowadza do szewskiej pasji. I mam takie momenty, że na przykład zadaję mojej mamie, moja mama oprócz tego, że jest niepełnosprawna fizycznie, to jest po wylewie, więc potrzebuje też trochę więcej czasu, żeby... Jest bardzo sprawnie intelektualną osobą i mądrą, ale jednak potrzebuje już trochę więcej czasu jako prawie siedemdziesięcioletnia osoba na to, żeby sobie na przykład przemyśleć jakąś odpowiedź albo coś, a ja mam w tym momencie taką reakcję tak, w głowie mam tak, tak, kurwa, tak, no, rób to wolniej, wiesz, jak to uwielbiam. I ten film mi też tak trochę zrobił tak, Michael, no, dokładnie tak mi zrobił ten film. Tak sobie pomyślałem, moja matka miała dla mnie ogromnie dużo cierpliwości, kiedy byłem dzieckiem. A ja teraz nie mogę wykrzesać czasami odrobiny cierpliwości, tylko dlatego, że, że co? No właśnie, i tu jest pytanie, wielki znak zapytania, że co?
Że się gdzieś spieszę? Czy że po prostu potrzebuję odpowiedzi już teraz? Bo mnie do tego internet przyzwyczaił, że wklikuję sobie w Google e, zapytanie i mam po dwóch sekundach odpowiedź na moje pytanie. No. Pomyślałem o tych w tych kategoriach właśnie, że nasi rodzice, czy to mama, czy tata, e, jak byliśmy mali, mieli dla nas ogromnie dużo cierpliwości. A my teraz nie potrafimy tej cierpliwości wykrzesać dla nich, kiedy oni już są starzy, kiedy już nie domagają, kiedy już mają problemy z tym, żeby sobie przypomnieć jakieś rzeczy albo żeby podjąć decyzję, to się bardzo często zdarza. Pomyślmy o tym. No, pomyślmy o tym. Ja nie mówię tego, żeby was patronizować. To jest takie brzydkie słowo z angielskiego wzięte zresztą. Patronizować w sensie, że patronizing you. Nie, to nie jest patronizing you, to jest, to jest patronizing me, nawet też nie. Ale takie patrzenie na to, że mm, może powinienem zwolnić swoje życie w momencie, kiedy jestem z moją mamą, bo ona już nie nadąża za mną, bo już to nie jest to tempo, które ona może nadgonić. Drugi link, który znajdziecie pod filmem, jest dla mnie osobiście bardzo ważny, ale nie, też, nie, nie tylko dla mnie, ponieważ e, dla, myślę, może niewielu, ale dla jakiejś tam grupy moich widzów, których mam, wiem, że ich mam. Wiem, że ich mam. To są bardzo młodzi ludzie z reguły. Granica między dwanaście a piętnaście lat, e, którzy... Nie chcę teraz rozkminiać, ile ich je, ilu ich jest, ale, ale wiem, że jest przynajmniej kilku, przynajmniej tych, którzy do mnie piszą regularnie, o tak. Ja prowadzę swoje pogadanki, to dla nowych widzów. Ja prowadzę swoje pogadanki, ponieważ jestem sam homoseksualistą. Prowadzę pogadanki, tak nazywają się y, y, parapsychologiczne. E, znajdziecie sobie je na moim kanale, na, na playlistach, bo podzieliłem to na playlisty. Prowadzę między innymi w tych pogadankach takie opowieści z moich własnych doświadczeń jako młodego homoseksualisty, jak sobie kiedyś z tym radziłem. I tu, tu w tych filmikach jest duża oglądalność właśnie wśród tych młodych e, gejków i lesbijek, którzy oglądają i są, są widzami mojego kanału. I z którymi, z częścią z nich przynajmniej, e, jakiś tam kontakt mam i rozmawiam. Są to młodzi, zagubieni ludzie, a ten link, który wrzuciłem, to jest link dla rodziców. Dla rodziców. E, przeczytajcie go wszyscy rodzice, jeżeli wszyscy ci, którzy z was są rodzicami, przeczytajcie go. Nie dlatego, że... Bo link, może inaczej, tekst jest napisany e, pod kątem mm, dla rodziców, którzy są rodzicami dzieci, które są homoseksualistami.
Ale ja uważam, że ten, że ten, że ten tekst powinien zostać przeczytany przez wszystkich rodziców. Nawet jeżeli twoje dziecko nie jest homoseksualistą lub nie, i nie będzie homoseksualistą, to przeczytajcie sobie ten tekst chociażby po to, żeby pomyśleć nad tym, czy poświę- poświęcacie dostatecznie dużo czasu na tym, na to, żeby zrozumieć własne dzieci. Żeby na przykład wiedzieć, dlaczego na ścianach pokoju waszych dzieci wiszą takie inne, a nie inne plakaty. Co te wasze właściwie dzieci robią. To też nie jest obwinianie. Żyjemy w naprawdę, powiem wam, żyjemy w skurwysyńskich czasach. Żyjemy w czasach, w których mamy, nie mamy wyboru tak naprawdę. Znaczy możemy dokonywać wyboru pomiędzy jestem z rodziną i się nią opiekuję, albo zarabiam na tą rodzinę. I ja to doskonale rozumiem. I to nie jest obwinianie nikogo z was, nikogo z, z żadnych rodziców, absolutnie nie obwiniam. Ja wiem, jakie to są ciężkie wybory. Sam nie mam dzieci, no z natury rzeczy, ale, ale wiem, jakie to są ciężkie wybory często, bo mam psa, nad którym też muszę się opiekować prawie jak dzieckiem. Mam mamę, którą też się muszę już opiekować prawie jak dzieckiem i mam pracę. I często dokonuję wyborów. Ja większość y, swojego urlopu rocznego, który mam, e, nie przeznaczam na wyjazdy, tylko przeznaczam je na to, żeby brać sobie jeden lub dwa dni wolnego po to, żeby właśnie zająć się w domu czymś. Może nie czymś, tylko kimś. Na przykład jechać z mamą do lekarza albo gdzieś, jechać z psem do weterynarza albo gdzieś. Także ja nie, ja nie oceniam i nie osądzam absolutnie. Natomiast proponuję, proponuję, żeby się przyjrzeć, żeby przeczytać ten tekst. I ten tekst, tak jak powiedziałem, jest ukierunkowany do rodziców bardziej e, dzieciaków, które, które potencjalnie mogą stać się, czy są homoseksualistami. Bo to nie jest wybór, tylko tak się po prostu człowiek mowy rodzi taki. Tak, wiem to po sobie. Zaufajcie mi. Ale też dla wszystkich tych rodziców, którzy być może nie wiedzą o tym, że nie wiem, na przykład aktualnie ich córka albo syn przeżywa jakiś dramat miłosny. Może to niektórzy kwitują czasami, przecież on ma dopiero, czy ona ma dopiero jedenaście lat, no jaki dramat miłosny, Boże. A słuchajcie, dla młodych ludzi, dla tych dzieci w tym wieku, to jest czasami cały świat. I nie mają z kim porozmawiać, a boją się o tym powiedzieć rodzicom, ponieważ rodzice to wyśmieją. Właśnie tak, no przecież masz jedenaście lat, o czym ty w ogóle gadasz? No właśnie, dla tych, dla tych istot jest to największy dramat w życiu, a dla nas jest takie ja pierdolę, przeszkadzasz mi w meczu. Wiecie o co, o czym mówię? Nie mówię, że wszyscy się tak zachowują, ale często mamy takie zachowania, no. No mamy. Jesteśmy zmęczeni po pracy, jesteśmy, jesteśmy zaabsorbowani czymś, czymś zupełnie związanym z, właśnie z egzystencją. I przychodzi tam dziecko i mówi do nas, albo nawet nie mówi, bo, bo się boi. No właśnie. Poznajmy nasze własne dzieci.
I zrozummy naszych własnych rodziców. To jest takie moje generalne przesłanie na, na ten dzisiejszy dzień. Życzę wam dzisiaj wszystkiego dobrego. Niech wam się dzień rozpocznie, a ze mną to się rozpoczął dobrze, nie? Niech wam się rozpocznie naprawdę dobrze i serdecznie. Pomyślcie o tym, co powiedziałem. I serdecznie witam wszystkich nowych widzów. Na moim kanale nie jest tak jak jakby, może inaczej. Mój kanał jest taki, że ja uwielbiam wszystkich, którzy mają odmienne zdanie od mojego i go wyrażają przede wszystkim. Dlatego, że odmienne zdanie pozwala mi y, zmienić moją własną perspektywę, więc cieszę się z każdego odmiennego zdania, jakkolwiek byłoby niewyrażone. No i nie, na tym kanale nie akceptujemy hejtu. To znaczy możemy się wyzywać, możemy sobie, znaczy wyzywać w sensie tam rzucać sobie kurwami i chujami, nie ma problemu, jeżeli jest to w konstruktywnej dyskusji. Natomiast obrażanie czyichś matek, e, ojców, e, obrażanie czyjegoś ego, w sensie personalne odnoszenie się i, i wyzywanie jest nieakceptowalne. To z góry zapowiadam. Nie, że usuwam. Gnoję jak świńsko. <laughs> Lubię to hasło. E, ale nie było jeszcze takich sytuacji, więc spokojnie. Ja w ogóle widzę, że y, jak y, robię nagrania, pod tym nagranie teraz z Atorem byłem trochę spięty, ponieważ było to moje pierwsze nagranie z Atorem. Po tym jak założyłem swój własny kanał i, i obawiałem się... Pierwsze? Tak. I obawiałem się widzów, którzy przyjdą. A przyszło jak zwykle bardzo dużo fajnych widzów. Za co Krzysiu oczywiście dziękuję. E, ktoś mi tam zarzucił właśnie z tych nowych widzów. E, to tak e, a, a la post komentum. Mam taką serię post komentum, też sobie zajrzyjcie, to sobie komentuję tam właśnie wypowiedzi moich widzów w komentarzach pod filmami. Odnoszę się personalnie zawsze i bardzo grzecznie. Ale był taki, jest taki nowy widz, który właśnie mi wpisał, że a, bo se znalazłeś fajnego promotora, brr, brr, że niby Ator mnie promuje. No bo oczywiście, że Ator mnie promuje. E, Ator, ja już mówiłem o tym wielokrotnie wcześniej, dla nowych widzów może nie wiecie, ale e, dla starych wy już wiecie. E, Ator jest, ja nazywam go moim ojcem chrzestnym, ponieważ to on mnie jak gdyby przekonał, do, może nie przekonał, ale nakłonił do tego, żeby zrobić swój własny kanał i nagrywać. Więc ja na Atora będę cały czas nazywał moim ojcem chrzestnym. No i właśnie jeden tam z, z widzów, który nowy przylazł dzisiaj, e, przylazł, znaczy przypał, przy, przyszedł sobie, e, e, powiedział, a se znalazłeś promotora, no to mu napisałem, wiesz, no promotora se znalazłem, tylko trzeba mieć jakiś potencjał, żeby ten promotor chciał cię promota- promować w ogóle, nie? Wiem, wiem, jestem cheeky. Ja jestem w ogóle ten, e, bardzo sarkastyczny. To dla nowych widzów. Ale nie jestem złośliwy, przynajmniej staram się nie być. Dobrze, kochani, przejrzyjcie sobie to, obejrzyjcie sobie i poczytajcie sobie to, to co jest pod w linkach. Myślę, że to takie Warte refleksji. Na nowy dzień. I życzę Wam udanego nowego dnia. Niech Wam wtorek będzie owocny we wszystko. E, cieszę się, że jesteście i, i, i no, jestem nakręcony jak bańka mydlana. <laughs> Samym faktem, że naprawdę mam Was, widzów moich stałych i ci nowi widzowie, którzy przychodzą, są, są fajni. Fajnie. No, to dziękuję Krzysiu, dziękuję Wam. Życzę Wam miłego dnia z jajecznicą na ananasie. Koniecznie. Słuchajcie, zróbcie sobie luksus pięciogwiazdkowego hotelu na dzień dobry. Będziecie mieć cały dzień jak milionerzy. No, <laughs> nawet jak nie będziecie dojadać w trakcie pracy. Pozdrawiam.